W tym filmie na nowo odkryjesz 5 dobrze znanych Ci roślin, których zwykle używasz jako przyprawy do żywności. Jednak oprócz swojej codziennej roli w kuchni, rośliny te mają również mniej lub bardziej znane właściwości lecznicze dla naszego organizmu. Dodając je w niewielkich ilościach do codziennego jadłospisu, znacznie poprawisz wydajność swojego mózgu. Chorobie Alzheimera, miażdżycy, demencji starczej i wielu innym chorobom mózgu towarzyszy nie tylko pogorszenie funkcji poznawczych organizmu, ale także aktywności ruchowej. Większość z tych chorób jest związana z wiekiem. Lekarze na całym świecie testują nowe leki i terapie, aby spowolnić postęp tych dolegliwości. Ale natura może nam również zaoferować bardzo cenną pomoc. Pierwszą z 5 niezwykle korzystnych roślin dla zdrowego funkcjonowania mózgu jest pietruszka. Jednym z największych składników tej rośliny jest witamina K, często pomijana witamina niezbędna dla naszego organizmu. Witamina ta chroni nasze kości, nerki i naczynia krwionośne, w tym te w mózgu. 100 gramów pietruszki zawiera około 1640 mikrogramów witaminy K, podczas gdy zalecane dzienne spożycie to zaledwie 90-120 mikrogramów. Wielu naukowców uważa, że pietruszka ma zdolność ograniczania uszkodzeń komórek nerwowych w mózgu, zmniejsza skutki choroby Alzheimera i zapobiega dalszej degeneracji. Na przykład brazylijscy naukowcy odkryli w pietruszce substancję czynną zwaną apigeniną. Związek ten należy do grupy flawonoidów poprawiających pracę mózgu. Wykazano, że apigenina jest w stanie tworzyć nowe neurony, poprawić pamięć i przywracać zdolności poznawcze w mózgu. Kolejną niesamowitą i niezwykle korzystną rośliną dla zdrowego funkcjonowania mózgu jest rumianek, który zawiera substancje, które w połączeniu z pewnymi receptorami w mózgu pomagają zmniejszyć uczucie niepokoju. Herbata rumiankowa nie tylko uspokaja nerwy, ale jest również naturalnym preparatem, który pomaga lepiej spać w przypadku bezsenności. Goździk słusznie znajduje się na liście 5 roślin leczniczych. Często dodaje się go do żywności, na przykład podczas przygotowywania grzanego wina lub herbaty. Można również użyć suszonych goździków, które mają kształt małych paznokci, stąd nazwa goździki jako lekarstwo na ból głowy, migreny i łagodzenie stresu. Właściwości antyseptyczne i przeciwbólowe goździków pomagają również zwalczać bóle zębów. Jeśli do szklanki ciepłego mleka dodasz trochę proszku z goździków, uzyskamy napój zwiększający wydajność Twojego mózgu, stymulując go. Olejek goździkowy pomaga również zapobiegać problemom związanym ze zmianami zwyrodnieniowymi mózgu, problemami związanymi z wiekiem, takimi jak choroba Alzheimera.
Przejdźmy od goździków do czosnku. Roślina ta, oprócz ostrego i pikantnego smaku dla smakoszy, może również służyć jako doskonały środek ochronny dla naszego mózgu. Związki znajdujące się w czosnku pomagają zmniejszyć stany zapalne w mózgu, który wpływa na nasze funkcje poznawcze. Jednocześnie te substancje aktywne chronią nasz mózg przed zmianami zwyrodnieniowymi spowodowanymi chorobą Alzheimera lub innymi zmianami związanymi z wiekiem. Ponadto amerykańscy naukowcy odkryli, że substancje chemiczne zawarte w czosnku mogą zabijać komórki rakowe, w tym te w mózgu. Piątą rośliną, która jest niezwykle korzystna dla zdrowego funkcjonowania mózgu, jest kurkuma. Roślina spokrewniona z imbirem. Znana jest również jako kurkuma lub szafran indyjski. Jej właściwości lecznicze nie są nowe. Związki wchodzące w skład rośliny przyczyniają się do regeneracji komórek mózgowych. Ci, którzy rutynowo spożywają kurkumę, są bardziej odporni na choroby neurodegradacyjne, takie jak udar, miażdżyca, choroba Alzheimera czy demencja starcza. Którą z tych roślin umieszczasz w swoim codziennym menu? Czy wiesz, że pomagają również w zdrowym funkcjonowaniu mózgu?